Do którego kibla idziemy? No to może ten na parterze. Zaraz koło pokoju nauczycielskiego? No co, najciemniej pod latarnią. Ale on jest koło pokoju nauczycielskiego, a nie koło latarni. To taka metafora, że ta latarnia to jest pokój nauczycielski. Czyli skoro pokój nauczycielski to jest latarnia, to nauczyciele to... Agata! No co? Chodź już lepiej do tego kibla. Kurde, czuję. No też czuję, ktoś nie spukał. No czuję, jakbym miała déjà vu. Co byś miała gdzie? Déjà vu, Sandra, nie miałaś nigdy déjà vu? Nie no, raz miałam grypę żołądkową, ale tak to nie, ty się weź może połóż. Déjà vu to jest takie wrażenie, czuję, jakbym tutaj już była. No ale nie byłaś. No ale wydaje mi się, że byłam. No to źle ci się wydaje, Agata. Nie wiem, może to był jakiś sen na jawie. Na jawie to są gry na telefon, a nie sny, Agata. No w sumie masz rację. Wiadomo, a co masz na śniadanie? Dwie bułki, a ty? Jedną bułkę. A z czym? No zależy, z czym zrobiłaś.